Zespół Pataua, znany również jako trisomia trzynastego chromosomu, jest rzadkim zaburzeniem genetycznym spowodowanym dodatkowym egzemplarzem chromosomu trzynastego w każdej komórce organizmu. Opis. Zespół Pataua to najrzadziej występującą i jednocześnie najcięższa postać trisomii spotykanej u noworodków żywo urodzonych. Wśród dzieci z zespołem Pataua nieco częściej znajdują się dziewczynki. Jest to prawdopodobnie spowodowane częstszym obumieraniem w macicy płodów płci męskiej. Przyczyny. Przyczyną tego zaburzenia jest zwykle nieprawidłowe rozmieszczenie chromosomów podczas podziału komórkowego w momencie zapłodnienia. Mimo iż jak dotąd nie udało się ustalić bezpośredniej przyczyny choroby, ryzyko jej wystąpienia wzrasta wraz z wiekiem matki. Zespół Pataua wyraża się już w okresie płodowym. Pełne jego objawy są widoczne tuż po narodzinach dziecka. Objawy. Dzieci z zespołem Pataua tuż po urodzeniu zazwyczaj otrzymują niską punktację w skali Apgar. Wady wrodzone widoczne zaraz po narodzinach to najczęściej rozszczep wargi i lub podniebienia, całkowity brak lub zniekształcenie nosa, mikrocefalia, małogłowie, mikroftalmia, małe oczy, anoftalmia, brak gałek ocznych, hipoteloryzm, zmniejszenie odległości pomiędzy gałkami ocznymi, stopa suszkowata, zniesienie lub odwrócenie łuków podłużnych stopy, ustawienie stępu w zgięciu podeszwowym, przy przodostopiu uniesionym ku górze, polidaktylia o dodatkowe palce u rąk i lub stóp, przepuklina pępowinowa oraz wady sui nerwowej. W większości osiemdziesiąt procent przypadków obserwuje się występowanie wad serca, to jest przetrwały przewód tętniczy, wady przegrody międzykomorowej i lub międzyprzedsionkowej oraz dekstrokardii, położenie serca po prawej stronie klatki piersiowej. Często spotyka się również holoprosencefalię, czyli sytuację, w której nie doszło do pełnego podziału mózgowia na lewą i prawą półkulę. Jest ona przyczyną ciężkich zaburzeń neurologicznych. Diagnostyka. Diagnostyka zespołu Pataua może być wykonana za pomocą badań prenatalnych, takich jak amniopunkcja lub biopsja kosmówki. Możliwe jest również zdiagnozowanie tego zaburzenia u noworodków za pomocą badań genetycznych. Leczenie. Leczenie zespołu Pataua jest skierowane na łagodzenie objawów i polega na opiece paliatywnej. Często wymagana jest chirurgiczna interwencja w przypadku wad serca lub innych poważnych wad narządów wewnętrznych. Terapia fizyczna, mowa i zajęciowa może również pomóc w poprawie jakości życia pacjenta. Rokowanie. Rokowanie dla osób z zespołem Pataua jest zwykle złe i zależy od ciężkości objawów. Większość dzieci z tym zaburzeniem nie żyje długo po urodzeniu, chociaż niektóre mogą przeżyć do wieku dziecięcego lub dorosłego.